Paul McCartney obudził się pewnego ranka z melodią w głowie. Był przekonany, że musiał ją gdzieś usłyszeć wcześniej. Całymi tygodniami pytał znajomych muzyków, czy znasz tę melodię? Przez długi czas nie miał też tekstu. Tymczasowo śpiewał coś, co brzmiało tak: Scrambled eggs, oh my baby how I love your legs. Dopiero później słowa zmieniły się w Yesterday. Z jajecznicy powstała ballada, która stała się jednym z najczęściej nagrywanych utworów w historii. Byłem pewien, że tę melodię już kiedyś skradłem. Okazało się, że była moja. The Rolling Stones, I Can't Get No Satisfaction. Keith Richards obudził się w środku nocy. Włączył magnetofon i nagrał riff, który przyszedł mu do głowy. Potem zasnął, a taśma nagrała jeszcze godzinę jego chrapania. Na